Sekrety zdrowego stylu życia. Zdrowy styl życia to klucz do dobrego samopoczucia i długowieczności. Oto kilka podstawowych zasad, które mogą pomóc w utrzymaniu zdrowego trybu życia. 1. Zrównoważona dieta. Warzywa i owoce. Staraj się jeść różnorodne warzywa i owoce, które dostarczą niezbędnych witamin i minerałów. Białko. Wybieraj chude źródła białka, takie jak ryby, drób, rośliny strączkowe czy orzechy. Czasami unikaj przetworzonej żywności, ogranicz spożycie cukru, soli i tłuszczów nasyconych. 2. Aktywność fizyczna. Regularne ćwiczenia. Dąż do co najmniej 150 minut umiarkowanej aktywności fizycznej tygodniowo, np. spacerowania, jazdy na rowerze czy pływania. Wzmacnianie mięśni. Wprowadź treningi siłowe przynajmniej 2 razy w tygodniu. 3. Nawodnienie. Pij odpowiednią ilość wody. Zazwyczaj zaleca się 1,5-2 litry wody dziennie, ale potrzeby mogą się różnić w zależności od aktywności fizycznej i warunków atmosferycznych. 4. Sen. Kładź się spać i wstawaj o stałej porze. Dorośli powinni dążyć do 7 do 9 godzin snu każdej nocy. Zadbanie o jakość snu, unikaj ekranów przed snem i wycisz się, kiedy zasypiasz. 5. Zarządzanie stresem. Techniki relaksacyjne, medytacje lub głębokie oddychanie, aby zredukować stres. Czas dla siebie, regularnie przeznaczaj czas na hobby, które sprawiają ci przyjemność. 6. Regularne badania. Profilaktyka zdrowotna, regularnie wykonuj badania kontrolne, aby monitorować stan zdrowia i wykrywać ewentualne problemy jak najwcześniej. 7. Unikaj używek. Ograniczenie alkoholu, jeśli pijesz alkohol, rób to umiarkowanie. Nie pal, unikaj palenia tytoniu i ekspozycji na dym papierosowy. 8. Wzmacnianie relacji. Spędzaj czas z bliskimi, dobre relacje społeczne mają pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Wsparcie emocjonalne, nie wahaj się prosić o pomoc, gdy jej potrzebujesz. 9. Edukacja zdrowotna. Informuj się, bądź na bieżąco z nowinkami na temat zdrowia, żywienia i aktywności fizycznej. 10. Uważność i równowaga. Słuchaj swojego ciała, bądź świadomy swoich potrzeb i sygnałów, które wysyła organizm. Znajdź równowagę, staraj się zrównoważyć życie zawodowe i prywatne, aby cieszyć się każdą chwilą. Pamiętaj, że zdrowy styl życia to nie tylko dieta i ćwiczenia, to holistyczne podejście do życia. Wprowadzenie kilku z tych zasad może znacznie poprawić Twoje samopoczucie i jakość życia.
Dziękujemy, że kolejny raz zobaczyłeś nasz materiał. Jeśli się podobał, proszę daj łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i kliknięciu w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. Razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.